Siemaneczko kochani w kolejnym odcinku. Tak jak widzicie, są tutaj karaczany. Niestety ten pojemnik zrobił się dość brudny. Są tutaj różnego rodzaju karaczany. Większe, mniejsze. Tak jak widać, szybko uciekają. Ale tak jak mówię, zrobiło się tu dość brudno, więc będziemy musieli sprzątnąć delikatnie im. To więc co? Zapraszam Was do kolejnego odcinka. Pozdrowionka i do zobaczenia za chwilę.
Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah.
Witam Was po krótkiej przerwie na swoim kanale. Tutaj jak widzicie są moje karaczanki, cała praktycznie hodowla karaczanów tureckich. Tutaj są podrostki i trochę większe sztuki. Tutaj jak widzicie jeszcze pusty pojemnik, który zaraz będę je wkładał. Na razie je sobie odłożymy. No i tak jak każdy z Was wie, żeby hodowla była fajna, sprawna i szybko się rozwijała, potrzebujemy kilka wytłaczanek, w których tak naprawdę one żyją. Dodatkowo ja zawsze sobie płatki kukurydziane dosypuję, nie będę pokazywał firmy, więc może sobie zacznijmy działać z tym. Na spód nasypię z tej strony trochę płatków. Na to położymy sobie wytłaczanki. Ileś tam sztuk. A może zaczniemy od tego największego. Od tej. Pewnie zadajecie sobie pytanie, dlaczego tyle karaczanów mam w domu. I szczerze mówiąc, jeżeli ktoś ma 80 sztuk pająków i co tydzień miał zamawiać następne, to naprawdę dla takiej osoby jest to uciążliwe. O, tutaj jakiś mniejszy skrawek też. Więc ja sobie zamawiam raz na jakiś czas, tak jak tutaj widać, 1000 sztuk wylęgu w tym momencie. I następne 100 sztuk podrostków, które niedawno przyszło. Przy okazji do takiego zawsze pojemniczka dokładam takie trzy próbówki nasączone z jednej strony wata z wodą. Mniej więcej takie same się dodaje mrówkom. Dlaczego coś takiego dodaję? Po pierwsze, one sprawiają to, że zawsze taki robaczek ma się gdzie napić wody. A tak naprawdę robią też to, że mają jakąś tam wilgotność większą u siebie. Może jednak wyżej. Albo i też nie. Wyżej rozstawimy. I tak naprawdę one się mogą zawsze tej wody napić, mają wtedy większą wilgotność. Większość osób też twierdzi, że karaczany tureckie jakoś brzydko pachną. Co do końca ja się z tym nie zgadzam, gdyż, no szczerze mówiąc, jakby nie patrząc, Takie karaczany dość szybko się rozmnażają. Nie, co jest ich plusem, nie wspinają się po płaskich powierzchniach, więc to na pewno dużo daje. Jedynie jeżeli ktoś będzie miał porsowane takie opakowanie, no to niestety mogą zacząć wychodzić. No i to już będzie gorsza sytuacja. Dla pająków, dlaczego je daję pająkom? Między innymi to daję pająkom, bo wiadomo, jeszcze inne też żarła wchodzą. Tak nie było. Dlaczego je? Po pierwsze są dość ruchliwe. Mają jakieś 23-30 mm. Oczywiście nie centymetrów. Samce mają skrzydełka, samice zaś ich nie posiadają. Tak jak mówię, nie są żyworodne. Każda z samic, jak gdyby nie było w dupie, w odłoku, nie wiem jak to powiedzieć, zawsze co jakiś czas wystaje jej kokon, wtedy ona jak gdyby go wietrzy, nawilża. Po jakimś czasie go zostawia, na jakieś 6 do 8 tygodni, w zależności w jakich też warunkach będziemy trzymać takie karaczany. I wtedy, no niestety, znaczy, jeżeli takich karaczanów nie przesuszymy, a dokładnie ich aotek, no to będziemy mogli się spodziewać młodych. No a co za tym idzie, jeżeli będziemy mogli się spodziewać młodych, to wtedy same nam się zaczną rozmnażać. Na co zawsze ja liczę, ale no niestety tu się aż tak do końca to nie udaje. No jakoś nie chcą wyjść. Chwila, bo nie wiem co tu teraz zrobić. Tak naprawdę pająkom dużo stwarzają, no nie że zagrożenia, chociaż wiadomo, że jeżeli pająkom zostawimy obiadek w pokoju, znaczy w pojemniku i no niestety nie przypilnujemy, to też to może różnie wyglądać. Mogą takie pająki uszkodzić naszego ulubieńca. A co gorsza, jeżeli go uszkodzą, wiadomo, mogą go dokończyć i wtedy zjeść. Ja zauważyłem jedno, mam małą padliwość tych stworzeń, co też jest dla mnie plusem, bo nie muszę się martwić, że otworzę taki pojemnik i w pewnym momencie walnie mi około 100-200 sztuk. Do tej pory tak nie miałem, co właśnie jest też dla mnie plusem. Nie zjadają się nawzajem, czyli mały kanibalizm jest u nich. Co jakiś czas też im daję zwykłą karmę do psa, bo jest to też jakiś tam plus. Jak nie było w takiej karmie, wiadomo, jest ileś tam mięsa, czegoś takiego.
I co? I to by było na tyle. Ptasznik też ma co robić, bo takiego naprawdę karaczana ruchliwego, jeżeli dostanie, to wtedy może sobie fajnie za nim, no niekiedy pobiegać. Niekiedy niestety, ale sam karaczan wejdzie mu pod paszczę, no i niestety zostanie skonsumowany na dzień dobry. No i wtedy nie mamy żadnych pokazów, żadnej widoczności, jak szybko zostanie skonsumowany. Dobra, ja może sobie te parę sztuk później wyłapię. Już nie będę przedłużał. No i co? Puścimy jeszcze oczywiście te karaczany. Tu na pewno mają też jeszcze jakąś karmówkę, więc dlaczego nie? To sobie wysłaliśmy w całości. Z tą karmówką możemy wysypać tutaj. Pojemnik oczywiście wyrzucimy. Bo tych pojemników już mam trochę za dużo. Wylęg jak najbardziej też. Tutaj jest wylęgu 1000 sztuk, więc tak naprawdę jeżeli tu mam mniejsze, większe podrostki, to jak wylęgu rośnie, to akurat tamtych się już pozbędę, zostaną skarmione. Tak jak mówiłem, na razie jakichś tam młodych malców się nie dorobiłem niestety. Nie zauważyłem, żeby zresztą ich się dorobiać. Nie wiem dlaczego. Tutaj oczywiście możemy też takim karaczankom dodawać owoce, warzywa. Wtedy wzbogacimy ich dietę, co na pewno też będzie bogatym źródłem innych związków mineralnych właśnie dla takich robaczków. No i oczywiście tutaj już więcej Wam nie będę zanudzał. Jeżeli Wam się w tym momencie tak naprawdę filmik o karaczanach podobał, zasubskrybujcie kanał. Zasubskrybujcie kanał, oczywiście zostawcie łapkę w górę. A ja Was pozdrawiam i żegnam.